Angron, Niewolnik z Nucerii. 11. tom serii Prymarchowie o jednym z najbardziej brutalnych, agresywnych i najbardziej krwawych prymarchów wśród synów Imperatora. Dlaczego warto było czekać na tą książkę? Dlaczego koniecznie musisz sięgnąć po nią? O tym będzie w dalszej części materiału. Zapraszam. Cześć! Witam na moim kanale, ja jestem Adam, a dzisiaj będziemy sobie mówić o Angronie, niewolniku z Nucerii. Tak jak mówiłem wcześniej, jest to 11. tom serii Prymarchowie. Za tą książkę odpowiada nam autor Ian St. Martin. Co prawda nie widziałem, żeby była jakakolwiek jego książka przetłumaczona na język polski. Może gdzieś pominąłem jakieś mini opowiadanie. Natomiast nie oznacza, że to jest osoba, która już nie pisała wcześniej dla naszego uwielbionego świata, bo napisała m.in. takie pozycje, właściwie słuchowisko, był autorem scenariusza do słuchowiska zatytułowanego Konrad Curze, A Lesson in Darkness oraz powieści z tego świata pełnometrażowej Lucius the Faultless Blade. Także to już jest autor, który pisał, ale co prawda, tak jak mówię, jest to pierwsze spotkanie z tym autorem, przynajmniej dla mnie. Tą książkę możemy też oczywiście czytać, bo to jest nowość tegoroczna, świeżynka, którą wydało nam wydawnictwo Copernicus Corporation, więc wciąż jest dostępna, także warto, i to jeszcze w nowej szacie graficznej, jak pewnie zauważycie, także nowiusieńka książka, nawet nie ma roku. O czym jest generalnie książka? Dla niezorientowanych w świecie Warhammera, no to tutaj mamy 30. tysiąclecie, na czele ludzkości stoi imperator, który postanawia rozpocząć wielką krucjatę, galaktyczną krucjatę, w której ma zjednoczyć całą galaktykę pod władzą ludzkości. W tym celu tworzy 20 prymarchów, synów tak zwanych, którzy mają stanąć na czele 20 licznych legionów Adeptus Astartes, kosmicznych Marines, takich super wojowników. Pech chce, albo i nie pech, tylko zrządzenie losu, albo i spisek powoduje, że mroczne siły wykradają tych synów w momencie, gdy jeszcze są w inkubatorach i są oni rozrzucani po całej galaktyce, po poszczególnych planetach i imperator musi ruszyć na tą krucjatę bez nich, ale za to na czele licznych legionów.
W trakcie krucjaty poszczególni prymarchowie są odnajdywani na poszczególnych planetach i wcielani do tych legionów, czyli albo łączeni ze swoimi synami genetycznie. No, wszystko wygląda pięknie, ładnie. W każdym legionie to jest wielkie święto, zjednoczenie się ze swoim ojcem genetycznym. Wszyscy są zadowoleni i każdy legion nabiera nowej siły. No ale nie w przypadku Pożeraczy Światów i Angrona, właściwie Ogarów Wojny i Angrona, gdyż no niestety Angron jest zupełnie innym prymarchą. To nie jest Roboute Guilliman, to nie jest Rogal Dorn. To jest prymarcha, który nie chce dowodzić swoim legionem, który nie uznaje tego, że ma być tym dowództwem, nie uznaje swoich synów, czyli tych adeptów Astartes jako synów. To dla niego nie są synowie. I tu się zaczyna cały dramat tej książki, gdyż ów synowie, ów Astartes desperacko zabiegają o jego uznanie, o jego pochwały, o to, żeby w końcu zaczął nimi dowodzić jak dowódca, jak w każdym innym legionie. To doprowadza naszych bohaterów do pewnego rodzaju desperacji, do zdecydowania się na desperackie kroki. Muszą zdecydować, czy podążą za Angronem, czy może jednak to nie jest ta droga, którą powinni obrać. Także no, to jest książka bardzo dramatyczna. Głównymi, generalnie zapomniałem wam powiedzieć, kto jest głównym bohaterem. Głównymi bohaterów mamy tutaj, powiedziałbym, trzech, chociaż jest jeszcze wiele innych bohaterów, którzy też sporo, sporo dają tej książce, ale mamy, powiedzmy, wyróżniłbym dwóch centurionów, Magosa oraz Kharna, którego już pewnie znacie, albo dopiero poznacie, bo to jest dosyć ważna postać w przypadku historii Pożeraczy Światów. Każdy z nich prezentuje inną postawę, inne podejście do problemu prymarchy, do tego, czego od nich żąda sam prymarcha. Sama książka z jednej strony jest napełniona akcją, zaś z drugiej strony jest to nacechowana dramatycznym mocno akcentem. Samą historię możemy tutaj poznać Angrona w czasach, kiedy był tym niewolnikiem, kiedy musiał walczyć jako gladiator o przeżycie. I to jest moim zdaniem najmocniejsza część tej książki. Jak na samą serię Prymarchowie, Ta książka mocno mnie zaskoczyła generalnie swoim poziomem i powiedziałbym, że w tym tomie w końcu dostałem to, czego oczekiwałem od tej serii, czyli historię przeszłości Prymarchy. Ta też książka odpowiada na wiele pytań dotyczących samych Pożeraczy Światów, ich motywacji, to dlaczego są tacy, jacy są, oraz też dopowiada nam wiele wątków fabularnych, które mogliśmy nie znać chociażby z głównej serii Herezji Horusa, które przynajmniej dla mnie stanowiły pewnego rodzaju zagadkę, bo sam Legion był dla mnie trochę niezrozumiały i zagadkowy. I ta książka odpowiada nam na wiele pytań, które mogliśmy sobie zadawać podczas czytania poprzednich książek. Także powiem Wam tak, że Ian St. Martin tą książką przebił wszystkie pozycje Prymarchowie, które dotychczas czytałem. Naprawdę zrobił kawał dobrej roboty, kawał dobrej literatury, chociaż miał tutaj bardzo, bardzo ograniczone pole do popisu, bo mamy tutaj mniej więcej, od razu Wam mówię, 242 strony. Na tych 242 stronach autor naprawdę zamieścił bardzo, bardzo dużo. Z mojego punktu widzenia jest to książka, którą trzeba wręcz przeczytać, jeśli chciałoby się uzupełnić Herezję Horusa, tą serię, o ważne informacje, to te ważne informacje faktycznie znajdziemy tutaj. To jest książka, którą naprawdę z tego tytułu warto przeczytać, kupić, jak tam wolicie. Także obowiązkowa, obowiązkowa lektura. Natomiast co by było fajnego po tej książce, na przykład jeśli sięgnęliście po nią jako pierwszą, to też warto by było sięgnąć chociażby po krótkie opowiadanie w takiej antologii z dziejów herezji. To też jest część, jeden z tomów Herezji Horusa. I mam tutaj opowiadanie krótkie po Desha, czy Desha, Matthew Farrera, jeśli dobrze widzę, jeśli dobrze czytam, gdyż tutaj mamy historię pierwszego spotkania Kharna z Angronem. I mamy tutaj odpowiedź na pytanie, dlaczego Angron wbrew pozorom, wbrew, że tak powiem, temu, co mogłoby się wydawać, w jakiś tam sposób szanuje Kharna, dlaczego uczynił z niego swoim adiutantem. Także to jest dosyć ważne, jeśli chodzi o samą historię i warto właśnie poszerzyć swoją wiedzę po tej książce właśnie o tą krótką historię. Natomiast historię też Pożeraczy Światów i Kharna możemy znaleźć Już w pierwszych dwóch tomach Herezji Horusa, fałszywi albo kłamliwi bogowie, bo zależy od wydania, znajdziemy te postaci oraz w Galaktyce w ogniu. I tutaj o wiele więcej jest informacji, więc więcej wydarzeń, w których właśnie aktywnie biorą udział Angron i Kharn. Natomiast w dalszym ciągu dalsze informacje, dalsze przygody tych bohaterów znajdziecie w kolejnym tomie Herezji Horusa zatytułowanym Zdrajca autorstwa Aarona Dembskiego Bowdena. Także generalnie warto sięgnąć po dalszą historię, poznawać przygody tych bohaterów, których znajdziecie właśnie w Angronie, Niewolniku z Nucerii. Zapamiętajcie ten tytuł, bo to jest jedna z tych najlepszych pozycji serii Prymarchowie. Naprawdę ja się nie zawiodłem na tej książce. Byłem bardzo pozytywnie zaskoczony poziomem tej książki. Także gorąco, gorąco polecam. Ok, dziękuję Wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że recenzja się podobała i sięgnijcie po tą pozycję, bo naprawdę warto. A ja Wam życzę udanego dnia, wieczoru, poranka, <laughs> tygodnia, w zależności kiedy to oglądacie. Do następnej recenzji i cześć!